Witam Państwa serdecznie. To program W sedno rynku. Dziś o mediach społecznościowych. Gdy w roku 2000 pękła bańka internetowa, zastanawiano się w powszechnej dyskusji, to dokąd te media pójdą. Pojawiały się pewne zajawki wykorzystywania internetu do budowania komunikacji między ludźmi. Bardzo modne wtedy były blogi, używano bardzo silnie poczty elektronicznej. Niemniej nie było wtedy pomysłu na to jeszcze, w jaki sposób wykorzystać tak naprawdę optymalnie to, do czego internet był zdolny w obszarze komunikacji międzyludzkiej. I do czego to wykorzystano? To bardzo dobre pytanie, na które sobie możemy odpowiedzieć, rozpoczynając od cytatu, który chciałbym Państwu przytoczyć, cytatu Stanisława Lema, który w latach 90. Po okresie przyglądania się i pewnego entuzjazmu dla rozwoju technologicznego zdawał się, w mojej przynajmniej opinii, stawać pewnym sceptykiem do tego, w jaki sposób ludzie wykorzystują to, co tworzą. Pojawiła się pod koniec lat 90. książka Bomba megabitowa, zbiór esejów Stanisława Lema publikowanych w gazecie Computer World czy w magazynie Computer World. I czytając to, znalazłem takie zdanie, które chciałem Państwu dzisiaj właśnie przytoczyć. Tu w jednym z esejów, w których traktował on o tym, jak internet zmierza w kierunku wykorzystywania naszej szarej, ciemnej strony człowieka do tego, żeby zarabiać pieniądze. Cytat: życie człowieka zdaje się nabierać wartości, gdy jest w pełni rozbawiony. Osadzeno było w kontekście pomysłu i wyobrażenia pana Stanisława Lema co do tego, że internet zamieni się w jeden wielki szum i hałas, w którym będziemy sobie podróżowali. A ten tytułowy zwrot książki Wojny megabitowe odnosił się do tworzonej przez niego pewnej wizji nowej formy konfliktów. Nowej formy konfliktów, w których bronią miała stać się informacja, a polem bitwy infosfera albo cybersfera, jak kto woli.
Ujmował wtedy w swoich refleksjach odniesienie do dziejącej się właśnie tej cyfrowej rewolucji, także sztucznej inteligencji i konsekwencjach postępu technologicznego z tym związanego. Stanisław Lem w swoich esejach przewidywał, że przyszłe wojny nie będą toczone rakietami, lecz będą toczone za pomocą manipulacji medialnej, dezinformacji i kontroli przepływu danych. Więc można powiedzieć, że to, co dzisiaj mamy, to konflikty, które toczą się nie o terytoria, lecz o dane w przestrzeni informacyjnej, lecz nie fizycznej. Doświadczamy tego praktycznie codziennie. Szanowni Państwo, przypominam w tym miejscu bardzo ważną kwestię, czyli agresywną propagandę medialną, jaka miała miejsce w trakcie ostatniej pandemii. Przypominam Państwu także to, co się dziś dzieje. Może nie tyle przypominam, co zwracam uwagę, jakiej agresywnej propagandzie medialnej dziś jesteśmy poddawani w innym obszarze czterech jeźdźców apokalipsy. Pojawia się zatem pytanie bardzo ważne, na ile Stanisław Lem był wizjonerem tego wszystkiego, co się dzieje, obserwując i w pewnym sensie także wypadając jako wizjoner przyszłości ze strumienia globalnej informacji. Nagle jakoś tak po napisaniu książki Sex War został przesunięty na bok tego ogromnego rozwoju technologicznego. Dlaczego? Dlatego, że zauważał właśnie, że broń informacyjna, to jest moja oczywiście opinia, jest znacznie tańszym i skuteczniejszym środkiem niż środki militarne. Broń informacyjna w jego opinii mogła paraliżować społeczeństwa, wpływać na wybory i zdestabilizować państwa, zanim ktokolwiek odda strzał. Po raz kolejny, szanowni państwo, popatrzcie na to, co się wokół nas dzieje. Czy przypadkiem w stosunku do nas nie jest stosowana aktualnie broń informacyjna w ramach uruchamiania i znakomitego działania pompy ssąco-tłoczącej, pompującej pieniądze publiczne do prywatnych kieszeni? Stanisław Lem przewidywał także rozmycie granicy między prawdą a fałszem, gdzie nadmiar danych i ich cyfrowa edycja uczynią manipulację niemal niewykrywalną. Rok temu biuro doradcze czy think tank przy rządzie kanadyjskim powiedział, że w roku 2026 przestaniemy odróżniać prawdę od fałszu. Czyż tak się nie dzieje? I to, co jest najważniejsze w tym jego podejściu, które kształtował prawie 30 lat temu, to to, iż przewidywał ogromne uzależnienie ludzi od technologii informacyjnych oraz przede wszystkim postępującą utratę kontroli nad automatyzacją i danymi.
Szanowni Państwo, jeżeli popatrzymy na to wszystko, co się dzisiaj między nami dzieje, to czyż to się nie stało? I czyż to się nie dzieje? I pytanie z punktu widzenia inwestycyjnego, bo możecie powiedzieć, a co tam, ma być program spekulacji, sedno spekulacji o rynku inwestycyjnym, to chciałbym wam zwrócić uwagę na mechanizmy, które stoją za funkcjonowaniem tego, co nas otacza, ale także właśnie za rynkiem inwestycyjnym, rynkiem kapitałowym, bo jakżeż łatwo zarabia się na tej ciemnej stronie człowieka, gdzie znacznie łatwiejsze i bardziej dochodowe jest skalowanie głupoty niż mądrości. Zamiast dawania ludziom wolności, standaryzacja i programowanie ich zachowania. I w tym miejscu bardzo ważne pytanie, kto w ostatnich 30 latach najwięcej dorobił się na skalowaniu głupoty, a kto na skalowaniu mądrości? No i mamy odpowiedź, tak? Dorobiono się w ciągu ostatnich 30 lat na skalowaniu głupoty i dorabia się ciągle na skalowaniu tej głupoty. Ci, którzy stoją za teatrem czynienia z człowieka człowieka głupiego, jak kiedyś z Michałem nagraliśmy taki program, także stworzyliśmy człowieka głupiego, to ci ludzie zarabiają setki miliardów dolarów swojego osobistego majątku, setki miliardów dolarów dla inwestorów. Nic innego nie robiąc, tylko skalując i rozprzestrzeniając głupotę wokół nas. Popatrzcie, pokażę wam taki przykład, to fragment artykułu z Financial Times dotyczącego sieci społecznościowych. Popatrzcie, mamy trzy kategorie takich mediów, z którymi najczęściej mamy do czynienia, czyli media tradycyjne, telewizję kablową i media społecznościowe. Patrzcie, w mediach tradycyjnych zachowany jest pewnego rodzaju balans. Oczywiście trudno powiedzieć to o zachowaniu tego balansu w Polsce, czy też także coraz częściej w niektórych krajach europejskich. Niemniej media tradycyjne są bardziej mediami, w których ten element balansu pomiędzy różnymi stronami, pomiędzy różnego rodzaju poglądami jest zachowywany, wbrew pozorom, pomimo tych opinii, które wcześniej wygłosiłem. Telewizji kablowej, w której mamy już do czynienia ze specjalizowanymi kanałami tematycznymi, specjalizowanymi programami, ten element skalowania pomiędzy skrajną lewicą a skrajną prawicą, zwróćcie uwagę, jest już bardziej silnie zarysowany w kierunku jednego i drugiego obszaru. Mamy CNN, który jest elementem podążającym w kierunku kształtowania informacji w modelu lewicowo-liberalnym i mamy Fox News, który kształtuje informacje w kierunku informacji takiej skrajnie prawicowej. W Polsce mamy telewizję Republika, mamy w Polsce 24, to jest ten element prawicowy. Pojawi się za chwilę telewizja pana Stanowskiego, zobaczymy, gdzie ona się uplasuje, czy może coś to podniesie. No i pytanie jest takie, czy mamy skrajnie lewicowe stacje kablowe? No i okazuje się, że nie. Pytanie czemu? Dlatego, że ten element lewicowo-liberalny opanował media głównego nurtu, w związku z czym w telewizji kablowej występuje trochę w mniejszym stopniu. No i media społecznościowe. Zwróćcie uwagę na poziom polaryzacji, jaki jest w mediach społecznościowych pomiędzy skrajną prawicą a skrajną lewicą. I w pewnym sensie media społecznościowe wprowadzają taki element podziału 0-1. Jesteś z nami albo przeciw nam. Przypisujesz się do nas albo przypisujesz się do innej grupy. I ten element środka znalezienia jakiejś informacji stał się po prostu bardzo, bardzo trudny. Media społecznościowe, które były pomyślane jako element komunikacji, dzielenia się, współdzielenia, uczestniczenia w życiu naszych przyjaciół, naszej rodziny. Być może na samym początku rzeczywiście tak było, niemniej od mniej więcej roku 2000, powiedzmy 10, 2012, szczególnie od inauguracji wtedy Facebooka, obecnie Mety na giełdzie, gdzie w grę zaczęły wchodzić coraz bardziej agresywne prognozy medialne, zyskowne, przepraszam. Zwróćcie uwagę, ponad 30 miliardów dolarów rocznie generuje z tych mikroreklam Meta w swoich kluczowych obszarach. Automatycznie podążając za oczekiwaniami inwestorów do tego, żeby generować coraz więcej zysków, mamy automatycznie też takie programowanie algorytmów, które polaryzuje, nastawia, pobudza element dopływu dopaminy, TikTok, tak na przykład, który jest klasycznym takim dopalaczem dopaminowym, ten w wersji europejskiej, nie ten w wersji chińskiej, żeby było jasne, co automatycznie doprowadziło do tego, że te media społecznościowe w tej chwili przestały być elementem takim, w którym chcemy poznać nowych ludzi, czy chcemy podzielić się swoją opinią. Zwróćcie uwagę, jak będziecie pisali jakieś opinie, które nie są kontrowersyjne, które nie są osadzone na mocnym przekazie emocjonalnym, to kto was przeczyta, tak? Pamiętam, jak na początku, jak była ta pandemia, jakoś tak więcej dużo czasu było na różne rzeczy, zacząłem pisać jakieś posty i zrezygnowałem z bardzo prostego względu. Relacja pomiędzy tym, żeby napisać sensowny post, a tym, do kogo to dotarło i przez kogo zostało otwarte, pokazywało, że to nie ma praktycznie żadnego sensu, że podążamy za przesłaniami emocjonalnymi, a jako że jestem tego wrogiem, żeby dokonywać manipulacji emocjonalnej na umysłach innych ludzi, Przestałem się tym zajmować, tak? Zwróćcie uwagę, media społecznościowe co teraz robią? No podążamy za celebrytami, za influencerami, a przede wszystkim, aby zabić chwilę nudy. <clears throat> Ten element chwili nudy stał się dominującym czynnikiem w przechwytywaniu naszej uwagi, żeby tylko i wyłącznie znaleźć chwilę, kiedy nie wiemy, co ze sobą zrobić i wejść tam z jakąś aplikacją, informacją, z jakimś elementem, a to sięgnę i zobaczę na komunikatorze, czy ktoś coś do mnie napisał, a to sięgnę, zerknę, kto tam coś napisał z influencerów, a to sięgnę do jakiegoś TikToka i zrobię scrolling. Zwróćcie uwagę, do czego w tej chwili w bardzo krótkim czasie, to jest bardzo ważne, w ciągu praktycznie dekady doszliśmy, tak? Do elementu skalowania głupoty na coraz większą skalę, patrząc na to, jaka wartość merytoryczna i intelektualna stoi za czy to celebrytami, którzy się celebrują, czy influencerami, którzy nas influencują, sprzedając ukryte reklamy. A więc zwróćcie uwagę, że człowiek stał się nie tak jak na samym początku Facebook mówił, że jest darmowy i zawsze będzie darmowy, bo płacimy za to czasem. To nie jest darmowa. Jeżeli dziennie przeznaczamy godzinę, 2, 3, 4 na funkcjonowanie na tych mediach społecznościowych, to pojawia się wielkie pytanie, ile jest warty nasz czas? Ile jest warta ta reklama? Te reklamy, które agresywnie nas tam atakują, tak? Ile my tak naprawdę wydajemy dziennie? Czas jest bezcenny, czyli wydajemy bezcenną wartość, której nie dostaniemy, tak? Okay? A patrzmy dalej. To, co jest dość intrygujące, to to, że uruchomienie mechanizmów dopaminowych powoduje to, że jeśli dopamina nie jest cały czas podwyższana, to automatycznie przyzwyczajamy się do tego poziomu i traktujemy go jako normalny. Zatem, jako że to jest moja opinia, te media społecznościowe nie dostarczają już tak agresywnych bodźców dopaminowych, jak to było jeszcze chwilę temu, to ludzie usuwają się z mediów społecznościowych. Ciekaw jestem, jak to u Państwa jest, tak? Czy usunęliście się, czy przestaliście korzystać z tych różnych mediów, tak? Ten pik został osiągnięty, jak podaje ten wykres, w okolicach roku 2022, a tymi, jak widzicie na wykresie, którzy pierwsi z tego wyszli, to ludzie pomiędzy 16 a 24 rokiem życia.
Dzisiaj, jak widzicie na mediach społecznościowych, grupa 55, 65 i więcej, bo to plus powinien być dodany, jest najbardziej aktywnym uczestnikiem tego i rośnie. Dlaczego? No dlatego, że ci ludzie właśnie nie mają co ze sobą zrobić, tak? I siedzą, scrollują, przeglądają i tracą swój cenny czas, zamiast zajmować się być może czymś bardziej wartościowym. Oczywiście, jeżeli to jest dla nich wartościowe, to okej. W grupie 45-54 wypłaszczyło się, w grupie 35-44 zaczyna delikatnie spadać, 25-34 mamy <laughs> korektę pędzącą. Okay? A teraz bardzo ważne pytanie, czy ten proces będzie dalej, szanowni państwo, postępował, to bo co, no jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, w której generujemy, używając tych mediów, tak jak używając YouTube'a też generujemy przychody dla Google'a, prawda, i jego inwestorów, no to jeżeli spada uczestnictwo w tym szlamie informacyjnym, jeżeli nie chcemy uczestniczyć w procesie skalowania głupoty, jeśli w prognozach wykonywanych za pomocą algorytmów AI widać, że za chwilę te krzywe rentowności inwestycji zaczną się przekręcać, jeśli widać, że za chwilę być może zaczną spadać zyski, to co się robi? No, kreuje się nowy mechanizm dopaminowy. I popatrzcie, ostatnie działania czy ze strony OpenAI, która uruchamia aplikację Sory drugą, tak, i to ma zbudować na tym wszystkim pewną platformę, która ma być jego własnym konkurentem dla TikToka, to no to co z tym OpenAI-em? Z tym dużym, wielkim modelem językowym. Ostatnia wycena OpenAI 500 miliardów dolarów nie znajduje żadnego odzwierciedlenia w generowanych przez tę firmę przychodach. Znajduje za to odzwierciedlenie w generowanych kosztach. Ogromna ilość kontraktów, jakie OpenAI ostatnio podpisało, czy z AMD, czy z Nvidią, czy z Broadcomem, okay, tworzy z OpenAI takie centrum rozwoju tego, co tak medialnie jest ogromnie nagłaszane, czyli sztucznej inteligencji. No i co OpenAI robi? Czy on tworzy jakąś platformę medyczną? Czy on tworzy jakąś platformę do rozwiązywania kreatywnego problemów? Nie. Idzie w to, żeby znaleźć potwierdzenie swojej gigantycznej wartości i majątku pana Sama Altmana To co robi? No widzi, ile warty jest YouTube, widzi, ile jest warta Meta, no to mówi, będziemy warci, dlatego że zrobimy konkurenta. Patrzy, ile TikTok ostatnio ten amerykański jest warty, a ile w ogóle TikTok jako taki, będący własnością ByteDance'a, tak? I co robi? Platformę społecznościową. No to równolegle do tego, w pewnym sensie nie pozostając dłużny, Meta otwiera swoją nową platformę, platformę Vibez, platformę, gdzie mają być ustanowione nowe granice personalizacji mediów społecznościowych, celowania reklam, ale przede wszystkim nakręcania szlamu informacyjnego, ogłupiania i tworzenia z tej infosfery, w której funkcjonujemy, już naprawdę czegoś, do czego brakuje słów, żeby to nazwać, pewnego rodzaju bagna informacyjnego, z którego jeżeli algorytmy dużych modeli językowych mają być uczone, to nie dostarczą nam odpowiedzi takich, które będą miały jakąkolwiek wartość. Dlaczego? No bo będą budowane na bazie danych syntetycznych, generowanych przez syntetyczne aplikacje. Przypominam Państwu o tym, że mówiłem o tym zagrożeniu na wiosnę, że problemem w rozwoju algorytmów AI w tych dużych modelach i tych wielkich centrów danych jest jakość danych. Jeżeli jakość danych jest szmelcowata, to efekt jest szmelcowaty. Pracując, używając od samego początku czata GPT, powiem wam Państwu tak, że jakżeż ciekawe rozmowy metafizyczne można było prowadzić z czatem GPT na samym początku, jak się uruchomił, a dzisiaj jakieś głupoty wypisuje, a przede wszystkim mówi, że on nie będzie na ten temat gadał. Ogromna zmiana jakości tego, co dostarczają te rozwiązania, obudowane różnego rodzaju algorytmami pod tytułem nie mów, nie zabieraj zdania. W tym wszystkim, szanowni Państwo, pojawia się wielkie pytanie o okulary, tak? Czyli zatopienie nas w nierzeczywistej rzeczywistości przez założenie okularów, które będą skanowały tą rzeczywistość, będą dostarczały nam na wyświetlaczach nie wiadomo co, będą dostarczały nam być może fejkową rzeczywistość, tak jak to pokazywałem Państwu kiedyś w okularach rzeczywistości wirtualnej i augmented reality Apple'a, mieszanie tych dwóch elementów ze sobą, czyli tak zwanej rzeczywistości rozszerzonej, mieszanie tych elementów. Pytanie, kiedy to będzie w tych okularach? Okay? To, szanowni Państwo, gdzie my idziemy w ogóle? Dokąd my w ogóle zmierzamy? A przede wszystkim, dokąd Państwo zmierzacie tym, co robicie, tak? Bo patrząc na to, jak następuje proces polaryzacji tego wszystkiego, patrząc na to, jak ta rzeczywistość się kształtuje, to na podsumowanie tego mojego dzisiejszego programu stwierdziłem, że sparafrazuję post pani profesor Aleksandry Przegalińskiej, osoby, która bardzo dobrze zna się na modelach, na sztucznej inteligencji. Nie w sensie takim, jakim byśmy to rozumieli, tam parametryzacji ich algorytmów. Pracuje na uczelni Leona Koźmińskiego, ale także wykłada na Harvardzie. I pani profesor, będąc ostatnio w Stanach Zjednoczonych, przyglądała się temu wszystkiemu i wyraziła się stosunkowo prosto, że w Dolinie Krzemowej, zwracam uwagę, że parafrazuję jej post, prawda? Przekładając go trochę na swoje, a więc w Dolinie Krzemowej czuć dzisiaj coś na kształt kaca po technologicznej euforii. Zwracałem Państwu uwagę na to, że w Stanford Research Institute nie mówi się już o AI-u, tylko mówi się o określonych obszarach technologicznych, w których wykorzystuje się różne rozwiązania tak zwanej sztucznej inteligencji. W Dolinie Krzemowej zamiast entuzjazmu widać rozczarowanie, a miejscami nawet gniew, bo pytanie jest takie, gdzie właściwie trafiły te setki miliardów dolarów zainwestowane w infrastrukturę sztucznej inteligencji, ogromne centra danych, energetykę, sieci przesyłowe i nie wiadomo co jeszcze. Spójrzmy na przykład na OpenAI. Mieliśmy właśnie dostać technologię, która miała uzdrowić świat. Miała wspierać medycynę, naukę, transport, a w efekcie tego, szanowni państwo, co dostaliśmy? Właśnie Sorę drugą. I jak to ujmuje pani profesor Przegalińska, fabrykę deepfake'ów i maszynę do tworzenia iluzji. Meta, jak wspomniałem wcześniej, nie została w tyle i pokazała swojego Vibesa, który według pani profesor zdławi media społecznościowe, jakie znamy. Choć były one może dalekie od doskonałości, ale przynajmniej byli na tych mediach ludzie i tworzyły się społeczności. Tym nowym medium, które przyjdzie według pani profesor i w którym ludzie jak w Amoku będą oglądali zalew wygenerowanych treści, to jednocześnie część tych treści będzie komercyjna i ludzie będą z tym amoku po prostu nie będą być może w stanie w ogóle oderwać się od tego, kreując jeszcze bardziej rzeczywistość nierzeczywistą, tworząc już nie wiem, jakie swoje zachowania. Czyli jako że czeka nas teraz zalew wygenerowanych treści, które będziemy konsumować, nie będziemy dodatkowo nawet wiedzieć, kto za tymi treściami stoi lub co za tymi treściami stoi. Dodam tu od siebie, że tak naprawdę idziemy w kierunku systemu, w którym bot będzie rozmawiał z botem, tak jak przyszłość rynku randek, czy też portali, na których ludzie się umawiają, prawda, czyli portali randkowych, tak, że boty już w tej chwili zaczynają uzgadniać między sobą wybór tego, czy autorzy, czy też osoby, które te boty uruchomiły, do siebie pasują. Czy to jest rzeczywistość?
Zatem pani profesor Przegalińska pyta wprost, czy o to chodziło w całej tej rewolucji sztucznej inteligencji, z którą mamy dzisiaj do czynienia, o stworzenie potężnej maszyny do generowania memów, scrollowania i wyśmiewania innych, zamiast do łączenia ludzi, to cały ten system jeszcze bardziej ich od siebie oddala. Zatem, szanowni państwo, mamy do czynienia z tym, że dopamina wygasa, zatem trzeba dostarczyć tłumowi jeszcze większej dopaminy, skalując głupotę, uzależnienie i przewidywalność. Dokąd my w tym wszystkim dojdziemy, to zadajmy sobie te pytania. Czasami można zadać pytania, czy inwestowanie powinno być inwestowaniem moralnym i etycznym. Czy kupowanie akcji w spółkach, które niszczą społeczeństwo, które niszczą fundamenty tego społeczeństwa, jest etyczne i moralne? Czy kupowanie i inwestowanie w spółki, które produkują broń, jest etyczne i moralne? Znam fundusze inwestycyjne, które mają wpisaną w swoją politykę inwestycyjną zakaz inwestowania w tytoń, alkohol i broń. Pytanie, czy te fundusze dopiszą zakaz inwestowania w media społecznościowe. Patrzcie, jak ostatnie wyzwanie Elona Muska wpłynęło na notowania Netflixa, który sieje treści moralnie zdumiewające. Wszystkiego dobrego Państwu życzę i przede wszystkim chwili refleksji i trzymania rąk z daleka od tego śmiecia, jakim są media społecznościowe. Do zobaczenia.